Krystian Bajer dla FANSPORTU, z nami taazy. Chwilę przed walką z 12 Roninami naraz. No i to jest pytanie, jak przygotować się na 12 typa naraz?
Siemanko, siemanko. Normalnie trenowałem kickboxing po prostu. Chuj wie, jak się przygotować, nie? Tam robiłem jakieś sparingi 2 na 1, ale to chuj wie, co w tej walce się wydarzy. Będzie wielki młyn i chaos i tyle, nie? A ja lubię młyn i chaos, więc odnajduję się w chaosie.
Proszę wytłumacz mi, na jakiej zasadzie ta walka w ogóle się odbywa. Ile osób naraz wchodzi, jak to długo trwać będzie?
Trzy rundy, to są trzy rundy, po półtorej minuty z każdym. Chodzi do ringu czterech, bije się z dwoma, półtorej minuty się bije z dwoma i potem tych dwóch czeka i zamieniamy się, nie? I wchodzi dwóch kolejnych, bije się z dwoma, kończy się walka, odpoczynek 2 minuty, chodzi kolejnych czterech i znowu bije się z dwoma, półtorej minuty i dwóch, nie? I tak po dwóch, no po półtorej minuty, nie?
No brzmi to, jest to jakiś potencjał, ale widzieliśmy dzisiaj chwilę temu ich tarczę jakby, no. Według mnie szału nie było, nie wiem, co o tym sądzisz.
Tak, no szału nie było. Było dwóch typów, takich, co coś umiało, ale wyjechałem ich. Bo jeden był na przykład polski, drugi też coś boksował. I moim zdaniem to jak ktoś coś trenował, ale tam drą się. Jak tam trenował kilka lat ktoś, to ich, bo to nie było sensu. Mieli być świeże typy, co nie mają nic. Są takie, ale jest 12, jest ich, kondycyjnie to jest zajazd, ale nic nie umiejąc, nie?
K1.
Tak, K1, K1, bo w MMA to wiesz, to byłoby ciężko bardzo w K1. Nie mają nokautującego ciosu, więc będzie git, mi się wydaje, że to przetrwam. Ja muszę to przetrwać, nie? Jak przetrwam, to wygrywam.
Myślę, że no dla ciebie, ciężko będzie, ale dla ciebie fajna kolejna przygoda, jednak
Ciężko będzie. Tak, coś nowego, freaky tam jesteśmy we freakę, bawimy się. No fajna przygoda, nie?
trochę mi to przypomina Borona 10.
Trochę tak, tak. Ja chciałem się pojedynczo brać każdego, ale podnoszę powiedzieli, że lipa pojedynczo, bo to nie mają szans. No i raz i pojedynczo to co, ja bym chodził bomba, bomba, padaliby i tyle, nie?
A to jest K1 w małych rękawicach.
Tak, K1 małych rękawicach, a tak wychodzą po dwóch, to wiesz. To mają jakieś tam może szanse delikatne.
Nie no, myślę, że co, latanie dobrze po klatce, jak tylko masz przetrwać, a nie wygrać, to mi się wydaje, że na spokojnie.
Tak, tak, tak. Ktoś miał to, to żółwia się schowam. Jakieś takie pusze, jakieś takie luje. Muszę przetrwać, nie?
A ja już sobie wyobrażam, jak będziesz między nimi tak latał, skakał, bo będą się odbijali od siebie, to będzie naprawdę śmieszne.
Ta orbitowo tam, ta. Ja muszę gdzieś tam tańczyć, muszę mieć luz w tej walce, gdzieś tańczyć, gdzieś się odsuwać. Muszę mieć luz w tej walce, nie? To jest najważniejsze, żeby mieć luz, nie stać w miejscu, ciągle być w ruchu i tyle, nie?
Piękne jest to, że cały czas masz to zero, niepokonany jesteś i coraz większe przeszkody, coraz mocniejsze rzeczy, a ty i tak to jakby przechodzisz.
Tak. Tak, to jest. Ludzie są zawsze ciekaw tej mojej walki, co tam się wydarzy w tej walce, bo zawsze ja daję siebie zawsze wszystko w tych ringach. Więc ja i też dowożę na konferencjach i dowożę w walce. Aczkolwiek teraz trochę mniej dymie, ale teraz tą walkę toczę, trochę odpoczywam. Dopiero gdzieś w listopadzie wrócę i wtedy wrócę teraz V2 i będą mocne dymy. Znowu, znowu.
Pytanie, co dalej? Może teraz w końcu Denis?
Tak, teraz Denis właśnie Tyburski.
Pytanie, jak w jego serce, bo dzisiaj podobno się rozstał z dziewczyną.
Napisała na Telegramie, no.
O dziewczyną, to już biznesu, szybko im poszło, to tydzień, 2 tygodnie, o 2 tygodnie potrwało to, nie?
No właśnie, ale wiesz co? Znaczy nie wiem, czy to jest trochę nie dlatego, że poleciała tam za grubo, w sensie, no powiem ci, co dzisiaj napisała na Telegramie.
Strzałem tam jestem.
Cytując, tylko uchylę delikatny rąbek tajemnicy. Było 5 facetów, zabawa na grubo, każdy skończył w mojej b***i. Nawet po moich włosach widać, że to było ostra jazda bez trzymanki.
Ja się z nią całuję jeszcze? Ja pierdolę.
Właśnie, no może przez to zerwał z nią, albo ona z nim, nie wiadomo.
Mocno, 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 tam jest grubo, grubo się dzieje, ty nie?
Co sądzisz o tym, o tej relacji, całym związku i monetyzacji Sandry?
Nie, to jest... No, to jest związek biznesowy bardziej niż samo związek, nie? Tylko bardziej biznes już, nie? Mi się wydaje. Ale w ogóle, że Denis wziął tą dupę po Józefie w ogóle, to dla mnie był hit. Denis to jest mocny agent, nie? Ja bym się no, brzydził. Ogólnie, grubo, grubo, grubo ma, nie?
A ty potrafiłbyś być dziewczyną, która ma tak samo jak Sandra u Denisa?
Zależy co tam kiedyś mówiłem nie, ale idę z duchem czasu, może bym się zgodził, zależy co tam by było, nie?
Idę z duchem czasu. <laughs> No teraz jest to w modzie, także
Teraz sam założę za niedługo, nie no, świruję, nie? Ale chyba może by się zgodził, zależy. Na wybrankę, na dziewczynę taką, wiesz, okej, ale na wybrankę życia, taką już, nie wiem. Bo wiesz, bo te dzieci jednak i wszystko, to tak ten, ale na dziewczynę taką na przykład, to bym mógł, nie?
od razu podpromujesz jakiś procent sobie zrobisz.
Ale. Słucham?
Podpromujesz jakiś procent sobie ogarniesz.
No, ja, mój znajomy ma firmę właśnie. Więcej nie zarabia niż ja z frików, więc się w szoku jestem.
No, jak nie będzie friku, to trzeba jakoś sobie radzić, co nie?
Tak.
Przechodząc dalej, Ferrari powiedział, że otwiera nową federację swoją za półtorej miesiąca, miesiąc.
Tak? O, kolejny.
Trzecia federacja. Wyrobisz się? <laughs> Gdyby była propozycja?
Nie wiem, czy Ferrariego stać się na mnie, wątpię, ale. Teraz będę miał nie być fejmu, nie wiem jak z Prime'em, więc miałbym długą przerwę ogólnie. Ale ja się lubię bić ogólnie.
To wiemy wszyscy.
Jakby rząd fajnie mi zapłacił, to mógłbym się stoczyć, jakby Prime pozwolił mi. Ale nie wiem, czy Ferrariego będzie stać. Mi się wydaje, że jak otwiera federację, jak to Ferrari, to pewnie jakiś właśnie ogórków za <clears throat> darmo ktoś się będą bić. No wkręca im, że wypromuje ich, zrobi z nich wielkie gwiazdy. <coughs> Oni się pobiją i tyle. I po prostu na pieniądze i na... No teraz dużo młodych chłopaków, tak jak u mnie właśnie, Roninów, chcą być gwiazdami, chcą zaistnieć we frikach. Myślą, że zaistnieją. Że zrobię, tak, jeden mówi, że chce być drugim mną. No ale drugiego mnie, takiego drugiego mnie nie będzie, moim zdaniem. Taki ja to jestem...
No i ta historia była tak piękna, zbudowana, że ciężko to podrobić.
Tak, taka historia jak ja to raczej mi się wydaje 1 na milion. Dosłownie. <laughs>
Drugiego narodowego za milion raczej nie będzie, który zrobi takie show.
Tak. Tak. Jeszcze ja też jestem taki też, no, też umiem się bić, też teraz też umiem poddymie. Dosyć szybko mówię, ja śmieszny jestem, taki ogólnie, też sobie dowozić w każdych aspektach. A moim zdaniem ja jestem freakiem idealnym.
Myślę, że tak. A jak u ciebie zdrowie psychiczne? Jak u ciebie, wiesz...
Streamerskie chujowe na przykład, właśnie freakowe fajne, ale streamerskie, psychicznie fajne ogólnie. Ja narzekam, tam te filmiki były, gdzie narzekam, tylko że każdy myśli, że u mnie jest źle w życiu. To nie jest w życiu źle, ale w streamingu jest źle. No streaming to trochę moje życie, ale zaniedbałem streamy na koszt freak fightów ogólnie. I mnie to boli, ale niedługo to odbudujemy i będzie git.
No wiadomo, każdy ma swoje chwile kryzysu.
Ale niepotrzebnie, no, ale niepotrzebnie, ja zbyt bardzo jestem taka otwarta księga, wiesz, ja właśnie mówię wszystko, co mnie boli, itp., a dużo ludzi tego nie robi. Ogólnie dużo ludzi boli coś, ale nie mówią o tym, tylko ukrywają to, a ja to mówię szczerze i to trochę zgubne w internecie ogólnie, bo teraz każdy mnie to mi wynosi, każdy, wiesz, się trochę śmieje się, bo też nie rozumie mojego problemu, bo dla kogoś ten mój problem jest błahy, bo to jest błahy problem dla normalnej osoby, a to mój problem, ja mam takie problemy, no i chuj, nie? Ale dużo ludzi, dla dużo ludzi to jest błahy problem na pewno, no, bo to jest trochę błahy problem, nie?
Wiesz, to jest docenienie.
Ale jestem po prostu sam na siebie, bo mógłbym to trochę lepiej pokierować, mógłbym więcej ten... Bo ja dużo siebie wymagam, nie? I potem mam wyrzuty sumienia i to też jest złe, bo ja wymagam siebie dużo, a potem nie robię tego i mam wyrzuty sumienia. I to takie jest zgubne, bo zamiast się cieszyć z tego, co osiągnąłem, to ja mam wyrzuty sumienia, że mógłbym zrobić więcej, nie? I to takie jest.
Nie no, ogólnie i tak jest dobrze.
No tak.
Zasięgi cały czas stoją, zarabiasz dobre pieniądze, wygrałeś turniej, tu cały czas są walki.
Tak.
Nie ma na co narzekać, ale każdy ma swoje wiadomo problemy.
No tak, ale ja tak, ja lubię ponarzekać ogólnie, to muszę to zmienić.
To jest cecha osoby ambitnej, co nie?
Tak, no właśnie.
Były jakieś rozmowy z Alberto co do rewanżu, bo jednak no trochę jest niedosyt tej walki.
Nie, nie chciałem, bo w streamie tak zachowanie chamskie, ale w też te widzów i fanów, że nie wygrałem tej walki i ten, ale też nie zająłem się MMA, bo ja tam dużo balałem, mało uderzałem i wiesz, dla gościa, który się nie zna na MMA, tylko ten mi zadaje ciosy, to myślę, że Albert to wygrywał, ale to wszystko wchodziło na ręce, ja nie miałem nic na twarzy ani na tym, raz siadł na wątrobę, ale to mój faul, on sobie nazbierał siłę i no, walka była, no to była brudna walka, faul, ojej, Joseph i ten, ja tam sfaulowałem głową, ja faulowałem łokciem, to była brudna walka. Nie chciałbym dawać im rewanżu, ale no może dam im rewanż, bo to fajna walka, będą ludzie mają niedosyt tej walki i może do tej walki niedługo dojdzie. Zobaczymy, czas pokaże.
Czekamy na to, tobie życzę powodzenia jutro i see you jutro po walce.
Dziękuję, heja.